I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie i dzisiaj, kochani, zapraszam Was na przegląd rzeczy na jesień. Natomiast później wybieram się do sklepu Jysk i tam zobaczymy sobie, co mają w ofercie. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo duży już wybór rzeczy z długimi rękawami. Tutaj oglądam bardzo fajną kurteczkę za trzydzieści złotych. czterdzieści złotych natomiast kosztuje taka w kolorze zielonym z kapturem. Bardzo dużo jest rzeczy letnich już na wyprzedaży. czterdzieści złotych natomiast kosztuje taki bezrękawnik z myszką Mini i spójrzcie na ten kaptur. Bardzo ładnie wygląda. Super. Bardzo ładny kolor tego różu. I tak właśnie wygląda przód. dwanaście złotych natomiast kosztuje taka śliczna bluzeczka z grzybami. Powiem Wam, że od razu na nią zwróciłam uwagę i powiem Wam tak szczerze, że jakby były takie na dziale damskim, to, to bym na pewno sobie kupiła. Tutaj jeszcze mamy taką za dwanaście złotych, tym razem w kolorze zielonym. Też ładna bluzeczka. dwadzieścia pięć złotych kosztuje bluza z minionkami. Chyba teraz jest chyba w kinach jakaś bajka, właśnie coś, coś kojarzę. No i chyba w PEPCO, i dlatego w PEPCO pojawiły się po prostu rzeczy z, z minionkami. I tutaj do kompletu mamy spodnie za piętnaście złotych. Powiem Wam, że na żywo naprawdę bardzo fajnie to wygląda. trzydzieści złotych natomiast kosztuje taki komplecik w kolorze brązowym. I tutaj na dole bardzo fajne spodnie za dwadzieścia złotych. Dość ciekawy materiał. Podobają mi się. Tutaj z takimi kieszonkami po bokach. I trzydzieści pięć złotych kosztuje takie coś.
dwanaście złotych prześliczna bluzeczka dla dziewczynki w takie drobne kwiatuszki, rękawy dekoracyjne. dwanaście złotych, myślę, że jest to naprawdę bardzo dobra cena. dwanaście złotych również kosztuje taka bluzeczka w kolorze żółtym. Tutaj mamy tył. I już Wam pokazuję, jak ona wygląda z przodu. Takie bufiaste rękawy, ogólnie prosta bluzeczka. dwanaście złotych kosztuje bluzeczka w serduszka. Bardzo ładny kolor. siedemnaście złotych kosztuje taka bluzeczka w kolorze brązowym z Psiego Patrolu. Natomiast, natomiast trzydzieści złotych kosztuje bluza z myszką mini w kolorze różowym. dwadzieścia pięć złotych prześliczny sweterek z takimi bufiastymi rękawkami. Śliczny. I tutaj mamy dwadzieścia złotych. Rzeczywiście coraz więcej po prostu pojawia się rzeczy z długimi rękawami. I tutaj mamy spodnie jeansowe, też bardzo ładny kolor tego jeansu, takie proste, zwykłe i wcale niedrogie. Tutaj mamy za trzydzieści złotych takie spodnie w groszki. To jest, z tego co pamiętam, wcześniejsza kolekcja, ale są jeszcze dostępne, przynajmniej u mnie. I tutaj mamy za dwadzieścia pięć złotych. czterdzieści złotych natomiast kosztują takie dżinsy przecierane i dwadzieścia pięć złotych takie spodnie w serduszka. Bardzo ładny też kolor, taki róż wpadający w fiolet, coś takiego.
I kochani, tutaj mamy za dwadzieścia złotych spodnie na gumce w kolorze niebieskim. Materiał bardzo zbliżony do jeansu. I trzydzieści pięć złotych spodnie dresowe dla chłopca. Ta bluzeczka mi się bardzo spodobała. dwanaście złotych z takimi dinozaurami. No po prostu prześliczna. I tutaj mamy za dziesięć złotych, również z długim rękawem w kolorze czerwonym i również dinozaur. osiem złotych. Taka prosta, szara. I tutaj mamy za trzydzieści złotych taką bluzę z kapturem. dziesięć złotych natomiast kosztuje taka bluzeczka. I tutaj też mamy dinozaura. trzydzieści pięć złotych. Jestem akurat teraz na dziale dla najmłodszych i tutaj też znalazłam chyba dwie albo trzy rzeczy. Oczywiście już na jesień, takie cieplejsze, z długimi rękawami. Tutaj mamy taki komplecik z Króla Lwa i trzydzieści pięć złotych z myszką mini. trzydzieści pięć złotych.
Pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Jestem już na dziale damskim. Tutaj oglądam sobie spodnie, bardziej leginsy. Cena piętnaście złotych. czterdzieści złotych. Dostępne są jeszcze te plecaczki. I nowość, bluzeczka, cena trzydzieści złotych. Są dostępne naprawdę duże rozmiary. W groszki, taka nawet dosyć długa.
I tutaj mamy za trzydzieści złotych taką bluzeczkę. Również dostępne duże rozmiary. Tutaj mamy spodnie jeansowe, które też ostatnio Wam pokazywałam. Bardzo fajne. I osiemdziesiąt złotych płaszczyki. Jeżeli chodzi o te płaszcze, to one są z tamtego roku. Cena naprawdę bardzo fajna, natomiast tego koloru nie pamiętam. I powiem Wam, że są wszystkie rozmiary, także możliwe, że to jest nowość, bo powiem Wam, o ile tamte pamiętam, to tych nie. Taki dość ciemny kolor. Bardzo fajnie wygląda i powiem Wam, że tak się właśnie zastanawiam, chociaż zdecydowanie wolę kurtki jeansowe, ale naprawdę płaszczyk bardzo ładny. Tutaj mamy za pięćdziesiąt złotych spodnie z dziurami. I kochani, jestem już w sklepie Jysk. Yy, oglądam dodatki do domu, oglądam dekoracje. Bardzo duży wybór. Akurat jestem w sklepie, jak jest yy, przekładanie rzeczy, także możliwe, że na wszystkich półkach nie będzie po prostu cen. Tutaj mamy pięćdziesiąt złotych za takie poduszki. Te też bardzo ładne. I tutaj mamy poszewki osiemnaście pięćdziesiąt, dostępne różne kolory. Tutaj jest granat, szary. I tutaj mamy po dwadzieścia złotych, siedemnaście pięćdziesiąt. Bardzo spodobała mi się ta poduszka, ale dosyć droga, siedemdziesiąt złotych. No, bardzo musiałabym się mocno <laughs> zastanowić. Yy, tutaj też mamy ładne rzeczy. To jest chyba na żółta, sto trzydzieści złotych. Tutaj na dole mamy poduszki po siedemdziesiąt złotych i pięćdziesiąt złotych do kompletu. Te bardzo mi się też podobają, pięćdziesiąt złotych. Zdaje mi się, że chyba nawet cenowo wyprzedzają te droższe sklepy, czyli na przykład Home and You.
I tutaj na dole spodobał mi się taki koc, po prostu prześliczny, ale zobaczcie na cenę, dwieście pięćdziesiąt złotych. Strasznie drogi, ale piękny. I wiecie co, tak skojarzył mi się z wilkami. Tutaj na dole mamy po dziesięć i tutaj mamy dziewięćdziesiąt złotych. Poduszki. I tutaj jeszcze mamy takie koce, też bardzo ładne, takie cieniowane i też niestety bardzo drogie, dwieście pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że jakby były chociaż za tą stówę, to bym się nie zastanawiała i na pewno bym sobie wzięła ten w kolorze szarym, ale no niestety. dwieście pięćdziesiąt złotych za koc, no nie wiem, czy bym dała. Tutaj oglądam fajne poduszki, osiemdziesiąt złotych. Tu mamy w kolorze szarym za siedemdziesiąt złotych. Koce, pledy osiemdziesiąt pięć złotych. Bardzo ładny ten kolor niebieski. Tu mamy trzydzieści dwa pięćdziesiąt. Taki zwykły koc. Ale wiecie co, tamten naprawdę super. Chyba najładniejsze z tych wszystkich, które teraz oglądamy. Tutaj mamy też kolejne koce. Ten ładny czterdzieści złotych, czterdzieści pięć złotych. Tutaj mamy poduszki w takie paski.
Tutaj niestety nie ma ceny, pięćdziesiąt złotych pewnie, albo cena zbliżona do tych poprzednich. Ten koc ładny, dziewięćdziesiąt złotych. No dosyć też, dosyć drogi. I tutaj jeszcze pokażę Wam chodniki, dywany, ale ceny no po prostu są ogromne. Ogromne. To już wolałabym kupić tak naprawdę dywan w sklepie takim z dywanami, bo tam znajdziemy czasami bardzo fajne ceny i promocje. Tutaj chodnik dwieście złotych. No taki, powiem Wam, że no taki zwykły chodnik. Bardzo lubię oglądać meble i powiem Wam, że tutaj jest akurat naprawdę bardzo duży wybór. Natomiast ceny no dosyć wysokie, jak, jak widzę. Bardzo duży wybór różnych komód, różne szerokości, różne wielkości. Tutaj mamy tysiąc złotych, tysiąc czterysta, zależy jaka wielkość. I tutaj mamy takie proste, pięćset złotych, czterysta trzydzieści. Tutaj mamy już takie tańsze, natomiast, natomiast to chyba to jest jakaś starość tak naprawdę. Yy, tutaj też mamy yy, taką prostą komodę, pięćset, pięćset pięćdziesiąt. Ym, ta ładna jest. Yy, już sobie zerknę cenę. No, powiem Wam, że droga. Szafy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Taka duża szafa. Tutaj mamy troszeczkę już droższe.
tysiąc pięćset złotych fotel. Tutaj pokażę Wam jeszcze meble na taras, co jest dostępne. Tutaj taki zestaw siedem tysięcy. trzysta pięćdziesiąt złotych krzesło. I dziękuję, kochani, bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę ogromnie miło. Widzimy się w kolejnym, albo słyszymy. Widzimy. Słyszymy. Chyba widzimy. <laughs> Widzimy się, kochani, kochani, w kolejnym filmie i do zobaczenia. Pa!